A tymczasem podejście pod bombsite dolny, niko jednak doskonale rozpoczyna to spotkanie.
O! 4!
niko! JKS czeka na swoją szansę i teraz ten czas będzie bardzo ważny. Poleciał flash i tu s1mple obrywa ze snajperki. m0nesy!
Co?
I chce się zmierzyć. Poleci flash!
O!
Tu wciąż przecież jest JKS, który już też nie wytrzymuje. Chciał podejść.
O!
O!
niko, on przygotowany na dole i też s1mple trafia.
No i wszystko w rękach s1mple'a. 1 na 2 na skrzynki, ale s1mple to wszystko wie. s1mple 1 na 1. My przechodzimy do Nuke'a w pojedynku G2 kontra Natus Vincere. No mam takie flashbacki ze Sztokholmu, kiedy oglądaliśmy finał Majora. Ciekaw jestem, czy niko pamięta swoje strzały z Digla z gniazda. No na pewno pamięta. A tymczasem podejście pod bombsite dolny. niko jednak doskonale rozpoczyna to spotkanie.
O!
niko!
4K!
Ależ rozpoczyna ten mecz. Jeżeli pamiętał to starcie z Diglem z finału Majora, to bardzo szybko o tym zapomniał. Chociaż na to oczywiście pieniędzy było za mało. Na razie bejtuje jeden z zawodników pod rampą.
Dobre ustawienie.
Tutaj m0nesy i dwa trafienia, a tu wciąż przecież jest JKS, który już też nie wytrzymuje. Chciał podejść, a s1mple nagle odpalił jak z armaty.
O! Co? Ostatnio miał 1-12, takie statystyki na samym początku tego turnieju. niko, on przygotowany na dole i też s1mple trafia. Trzy fragi już od niego w tym momencie. 2 na 2, s1mple podkłada bombę. Na razie jeszcze nie ma żadnej przyjętej lepszej broni, ale s1mple może z Diglem sobie poradzi. No niestety on akurat upadnie, ale zostaje w grze Perfecto. Ma już M4 w dłoniach, ale tutaj też brak kamizelki, brak granatów. Antyterroryści mają smoka i teraz Perfecto próbuje skanować, ale Hunter dobrze asekuruje kolegę z drużyny. Zawsze byli dobrze przygotowani przed momentem niko. Teraz niko też dobra pozycja. O dwór, to jest jego teren.
O, ależ wyczucie.
Widział, jak ten pierwszy zeskakuje, wiedział, gdzie można się spodziewać kolejnego. A tu proszę, Hunter też spokojnie, na granicy smoka. Nie ma wejścia na bombsite, nawet gdzieś zejścia na dół dla terrorystów. s1mple, no ma AK, próbuje, szuka chociaż jednej eliminacji, pestkuje, pestkuje.
O, niko!
Szukasz miejsca, gdzie możesz zdobyć niesamowite skiny do CS-a? Sprawdź hellcase.com, otwieraj skrzynki i wygrywaj skiny, o których marzyłeś. Na stronce możecie również ulepszać swoje skiny za pomocą upgradera i rywalizować z innymi graczami w bitwach na skrzynki. A do tego możesz brać udział w giveawayach użytkowników, których jest naprawdę mnóstwo. Użyj mojego kodu matheo, dzięki któremu dostaniesz darmowe środki na start i bonus do depozytu. Link do stronki znajdziecie w opisie.
Chociaż w tym momencie, kiedy ten flash poleci, to może się za chwilę mocno zdziwić. Nie sprawdził do końca i tu będzie szansa. Ale właśnie, był m0nesy i w międzyczasie niko robi swoje, chociaż była odpowiedź, wycofuje z przybudówki jeden z zawodników. m0nesy też już nie może zdradzać pozycji. Ach, perfekto, doskonały timing, by wyjść z drzwi. No i Hunter będzie miał tutaj spore kłopoty. Bomba jednak leży na placu, wciąż pod kontrolą mają m0nesy. Czeka s1mple. Perfekto, za chwilę być może do kolegi dołączy, a m0nesy zmienia pozycję. To może być duże zaskoczenie, chociaż s1mple też chce to wszystko kontrolować, a teraz wszystko w rękach s1mple'a, jednak on zostaje sam. Oczywiście wiedział, gdzie był m0nesy, ten 48 HP na koncie s1mple jednak z eliminacją.
I z tym nie będzie miał problemu s1mple, o ile <laughs> sobie to dobrze wyliczy.
No, zdąży, ale Niewiele zabrakło, no ale oczywiście takie rzeczy ma wszystkie w głowie s1mple i teraz musi się obawiać, gdzie jest dokładnie rywal. Hunter no nie będzie mieć wielkich szans w takiej sytuacji, no musiałby naprawdę trafić prosto w głowę w jakimś jeszcze magicznym stylu, a s1mple jest doskonale ustawiony.
Hunter też tych HP nie ma zbyt wiele, więc jeden celny strzał i będzie pozamiatany s1mple.
Z drugiej stronie snajperki nie ma. Mimo tego, że oczywiście, że s1mple tego klacza wygrał, to...
Niko.
Oj, świetnie, razem z m0NESym ta ustawka. Czasem JKS na rampie, m0NESY już do kolegi wraca. s1mple wcelowany pod gniazdo. JKS czeka na swoją szansę i teraz ten czas będzie bardzo ważny. Poleciał flash i tu s1mple obrywa ze snajperki. m0NESY!
Co?
Zwalniają nieco tempo, w drugie tempo być może będą chcieli zaatakować. Uciekał od flashów m0NESY, ten flash jednak bardzo nieprzyjemny, ale Hunter był tam, gdzie być powinien. No świetnie, zgrywały się tutaj zawodnicy antyterrorystów. Teraz Hunter będzie w opałach, ale oczywiście czeka Elektronik, tuż nad nim JKS doskonale jednak robi to Elektronik. Czeka niko, bo tu jeszcze odsmokowany był zawodnik G2, m0NESY poszukujący tego fraga i m0NESY daje sobie tutaj radę, ale na tronie s1mple. No i teraz wszystko w rękach m0NESY'ego, ten z jedną eliminacją, s1mple tuż, tuż obok, ale ten nie czekał, od razu zaatakował. Od Feniksa teraz zachodzi HooXi, ważny tutaj będzie czas, za chwilę się mogą spotkać, no tego się HooXi nie powinien spodziewać, ale tu czyżby mijanka, no zobaczmy, HooXi zdobędzie tę eliminację. Teraz zastanawia się, gdzie jest drugi zawodnik, a był bit blisko i teraz wejście na górę, tutaj było blisko Hunter, ależ niewiele brakowało.
A przed nami już w zasadzie rozpoczęła się runda ostatnia pierwszej części spotkania.
O.
m0NESY już skasował s1mple'a.
Tak, no już wie s1mple, na jakiej pozycji ustawił się m0NESY, być może takiej pozycji się nie spodziewał, a to tu niespodzianka, no i niko, <laughs> nieprawdopodobny niko.
23.
No jeszcze trochę i nawet więcej niż całą piątkę, chociaż poczekajmy. m0NESY, dobry granat też, zatrzymujący na moment wjazd terrorystów. No, Nibble ten pik nie mógł się udać. Chciał przeskoczyć nad strzałem m0NESY'ego, ale nie z m0NESY'm takie numery. No i niko kończy pierwszą połowę. Fragi w tej pierwszej połowie. No zobaczymy, co będzie w drugiej. Tu już z P250 kupiono pewnie przez kolegę z Kevem. Blisko Elektronik, ale niko rozpoczyna to z grubej rury.
Poskładany.
niko szuka kolejnych eliminacji.
No tak, tak!
niko! Oh! niko! Poleciał flash, zdaje się, nie, to smoke na s1mple, żeby jeszcze można było przejść. Strzał niecelny, no ale trzeba wyeliminować Bita, to najważniejsze. HooXi daje o sobie znać perfekto, jednak był tam, gdzie być powinien.
Mało czasu.
Mało czasu, bardzo mało czasu. Hunter musi podkładać bombę, inaczej nic tej rundy nie będzie. s1mple rywala nie widzi, teraz ten smoke opada. s1mple z eliminacją, ale JKS jeszcze tutaj jest przy życiu. s1mple wycofuje, żeby tylko nie ginąć. s1mple, a jednak nie s1mple, Nipple, on był blisko, by pomóc swojemu koledze.
O! Słyszy, chce zareagować. Tutaj skany do tej pory były dobre. Ta pozycja nie jest już tak łatwa. O!
Oj, niko w końcu się odpalił.
Wreszcie! No zdenerwował się, powiedział, dobra, ja już 30 mam, panowie, kończymy to tu i teraz, może tak będzie, bo przewaga jest, ale terroryści też poobijani, trzech zawodników. Tam tych HP aż tak dużo nie ma. s1mple, no też oberwa, a JKS chodzi na plecy, dobra pozycja od prawej strony.
I tam spóźniona reakcja Elektronika, który za późno dał znać. No wracał oczywiście na pozycję bit, ale zdaje się, że to właśnie on nie zdążył i niko razem z m0NESY.
Elektronik też rywala nie dostrzegł, granat tylko delikatnie obrywa niko. Teraz jednak ponad tym smokiem namierzył rywala i tu kolejny smoke rzucony z bombsite'u, ale niko już wszystko wie. Przebijać się będą tego smoka zawodnicy terrorystów. Ten smoke do respa też rzucony timingowo perfekcyjnie. Niko z kolejną eliminacją. No i cóż z tego? Mam dla ciebie zagadkę, słuchaj.
O!
<laughs> Ile fragów potrzebowało G2, żeby wygrać 4 rundy w tym meczu?
4 rundy, ale w sumie
W sumie.
to 7.
Bardzo dobrze.
No i też inaczej przygotowani antyterroryści. O, teraz leci Palak, s1mple, był flash, ale jednak był już dobrze wcelowany. Po raz kolejny Hunter!
O, Hunter! Co teraz się stało, Hunter?
Jak niko.
Jakie on rozdał hedziki błyskawiczne i to... Cały czas jeszcze bit na balkonie, a terroryści coraz bliżej. On poleciały granaty, smoke na mały piasek, leci też flash na bita, ten może się zdziwić, chociaż on odwrócony bardzo sprytnie. Bit i to jest jego ulubione miejsce, chociaż teraz on oślepiony. s1mple jeszcze stara się walczyć, no wyzbejtował wystarczająco długo, by teraz bit mógł wychylić. No i jak mądrze, jakże mądrze teraz s1mple, Bit razem z nim doskonale sobie radzi. Świetna współpraca pomiędzy tą dwójką młodych zawodników, no i m0nesy już nie był w stanie zareagować doskonale. Na razie s1mple czeka, wcelowany, tył wychylał już niko, no i proszę <laughs> bardzo, s1mple zgaszony, chociaż sam niko ucierpiał teraz 2 punkty życia na jego koncie, woli wycofać, a już tam brygada uderzeniowa atakuje od banana, już trójka, czwórka nawet zawodników pędzi, ile ma sił w nogach. Jeszcze o tym nie wiedzą zawodnicy G2, chociaż z pewnością usłyszał to Perfecto. Teraz leci flash i jest kontra, od razu reagują zawodnicy antyterrorystów, blisko m0nesy, ten jednak złapany przez Perfecto, on tylko na ten moment czekał. Odpowiedź od HooXiego, no i prawdziwa wojna na bombsite, HooXi po raz kolejny, tu jeszcze dostaje po głowie jeden z zawodników, s1mple zostaje sam, ale jego pozycja znana, s1mple musi się tu utrzymać jak najdłużej, ale coraz mniej czasu, coraz mniej przestrzeni. On coraz bliżej, za chwilę będą domykani zawodnicy terrorystów na domku czy na daszku i właśnie jest HooXi, ten ze spokojem sobie poradzi, z jednym chociaż rywalem, s1mple, jest jedna eliminacja, ale to wciąż jeszcze mało, m0nesy w bombsite, m0nesy z hat-trickiem i już tylko Elektronik, który był przecież w bibliotece, ale on z Makiem 10.
Ojej. 17 sekund, smoke dorzucony przez smoka, będą przebijali, ale tu jest dwóch zawodników w bombsite, ale Perfecto z trafieniem.
Strzelił m0nesy.
Tak, m0nesy wiedzą o nim. No strzał niecelny, m0nesy skasowany, Perfecto, jest wjazd na bombsite, jest podłożona bomba.
To Perfecto będzie flikował, tylko no właśnie, to jest Perfecto, to nie jest s1mple, więc taki strzał nie będzie dla niego łatwy. A zobaczmy, wyjdzie za chwilę Hunter, ale nie spodziewa się drugiego snajpera wcelowanego w bombsite, także Hunter wszystko musi wrócić na odpowiedni tor, bo przecież zaczęło się od tej przegranej rundy 4 na 2, prawda? Wtedy posypała się ta defensywna gra ekipy G2, tymczasem niko agresywnie, no i jak refragować to dwukrotnie.
O.
Jeszcze s1mple obrywa, chce wychylić, chce wychylić, no i s1mple zrewanżował się w końcu.
Jeszcze nic nie jest wyrzucone, czekają, czekają, grają bardzo kontaktowo. m0nesy teraz wie, <laughs> o, wie na pewno, bo oberwał.
To już za późno.
O nie, nie, wydawało się, że będą te granaty dorzucane, ale tak naprawdę oddane s1mplowi, nie wykorzystali, zagrali na kontakt i to była świetna decyzja.
No.
Jest, no ale to akurat nie robi wrażenia na terrorystach. I teraz co zrobi Hunter, bo on ma AK, wie, że rywale są blisko, ale to za chwilę może być sprawdzony.
O, Hunter!
Hunter kapitalnie! Tam JKS też z eliminacją na bombsite, a 2 na 2. Jest luka w tym smoku. JKS, jest eliminacja, ale bomba na miejscu i teraz wszystko w rękach Elektronika.
Widział czy nie? Ale czy widział Elektronika JKS czy nie? Bo mam wrażenie, że wie. Mam wrażenie, że doskonale wie, gdzie jest rywal. m0nesy coraz bliżej. No teraz to już na pewno wiedzą. A JKS po raz kolejny na Nie, no to już duża przewaga, chociaż s1mple przez Smoka.
O, nie no.
No znowu.
Kolejna taka runda.
Znowu się udało trafić niko, ale rotacja pod bombsite.
Nie poddaje się.
A tutaj m0nesy ze celnym strzałem. Wychylał NP, chciał wychylać się z kolei JKS, żeby ratować życie kolegi, ale to się nie udaje. 3 na 2.
No na zakładkę grają terroryści z jednej, z drugiej strony.
O, o.
Teraz jednak Hunter. No znów to wychylenie Huntera pod A niepotrzebne, bo gdy jest przewaga, s1mple, niespodzianka.
S1mple wcelowany, no ale gdyby pomylił się s1mple, kto wie? HooXi z eliminacją 1 na 1, bomba podłożona w dobrym miejscu. No i s1mple, on zostaje sam, ten niedoświadczony zawodnik chce wychylić na rywala, by domknąć tę rundę i to się udaje. On po prostu teraz musi wierzyć w swoje umiejętności, chociaż HooXi już do niego wraca. HooXi bit na środku tymczasem z eliminacją.
Ale Hunter po raz kolejny wychyla totalnie bez niczego.
No właśnie, nic się nie działo na środku, nie było żadnej presji, dlatego Hunter chyba chciał sprawdzić, a HooXi wrócił do niko. Spodziewają się, że to właśnie tutaj będzie wejście i to jednak na ten BS, chociaż Bit dokłada kolejną eliminację. Ruszyli się na moment terroryści, ale nie, to będzie wejście na HooXiego i niko. Wszystko w rękach niko i HooXiego. Czy to się uda? niko wciąż trzyma się na swojej pozycji, ale nic z tego, to nie potrwało zbyt długo. niko nawet nie oddaje strzału. Nie widział, nie był w stanie zareagować. No i JKS bez żadnych szans, 15 do 15. Pewność siebie też mam wrażenie, że uleciała. To za wszelką cenę, ale to wciąż za mało, chociaż m0nesy i teraz bardzo ważna eliminacja.
No.
Dawno takiej nie mieliśmy, dawno nie mieliśmy takiej przewagi, która sprawia, że no, mogą trochę odetchnąć, prawda?
Oj, czyżby znów zmiana tempa terrorystów i wejście, ale dużo szybsze. Tak, już dorzucone granaty błyskowe. m0nesy ustawiony w piachu na razie, gra na czas i za chwilę może mieć łatwą przez to eliminację, bo tam był rywal.
s1mple już powinni wiedzieć zawodnicy CT, co się tutaj dzieje. JKS cały czas bejtuje, no ale teraz mogą być tarapaty. Wciąż na pozycji m0nesy, jakże spokojnie robi to wszystko. Natus Vincere, frag dla m0NESY'ego jednak. No i mało czasu, trzeba planować bombę.
Czas.
Szuka tej bomby m0nesy, ten z eliminacją, 4 trafienia dla niego. No i wszystko w rękach Simpla. 1 na 2. m0nesy stara się skanować, chociaż za chwilę zabraknie mu kul w AWP, a s1mple jeszcze wykorzystuje granaty. Blisko też już jest Hunter, ten atakuje do BS-a, ten na skrzynki, ale s1mple to wszystko wie, s1mple 1 na 1. m0nesy musi skompletować Ace'a albo NaVi za chwilę będzie w stanie domknąć tę rundę. m0nesy kontra s1mple, czasu coraz mniej. s1mple jednak zabiera nadzieję, zabiera marzenia. Przygotowany Hunter i JKS, ale jak za chwilę wychyli Hunter, to może się zdziwić. s1mple jednak obity, także też trzeba uważać. Dobry flash, s1mple nic nie widzi. Ucieka przed celownikiem, HooXi teraz zaatakuje. No i tylko bit przy życiu, ale jest to przełamanie, na które czekali.
A terroryści zresztą trochę jak raz NaVi, ale Bit próbuje.
Oj, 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 Hunter, zobacz, 40 HP, a jeszcze takie starcie wygrane. No Hunter teraz naprawdę wspiął się na wyżyny.
Jego runda.
Gdyby to ustabilizował, no to oczywiście nie byłoby nawet dogrywki, podejrzewam.
Oj, niko miał tam kłopoty strzeleckie. Widać, że gdzieś ta pewność siebie u niko uleciała. Pamiętamy go, jak strzelał na mapie The Nuke, tam wszystko przecież mu wychodziło. Perfekto, no tak ponad tym smokiem namierzył jednego z zawodników, ale m0nesy mimo wszystko wcelowany i momentalnie niko, ale ten też mocno ucierpiał. HooXi z kolei na blisko, HooXi obijał, Elektronik tylko 13 punktów życia, to wciąż jeszcze Perfekto za cementem, Palak na przestrzał. No jeżeli tu poleci jeszcze jeden granat zapalający albo granat na Perfekto, może być ciężko, poleciał flash i to wystarczyło.
O, flash.
Cały czas trzyma domek JKS w swoim stylu. HooXi mimo wszystko sam stara się podejść, żeby zebrać jakieś informacje, ależ tam mijanka.
O! HooXi, ta pozycja
Ależ zajął pozycję, to będzie duże zaskoczenie.
będzie wykorzystane. Jak teraz wykorzystać też tę pozycję, żeby...
Gdyby... Oj, teraz był kawałek cienia, był kawałek cienia.
Cień. Ale czy wie?
HooXi coś mówi do swoich kolegów. Być może wie, co to był za cień. Poleciał flash, a właśnie wiedział i poprosił o flasha właśnie w takiej sytuacji, tylko nie wie o zawodniku na trójkach.
Tak.
Tam wciąż czai się Elektronik, który może jeszcze tutaj zaczarować. Niesprawdzona pozycja. Trzeba sprawdzić cały BS, a tutaj daje znać HooXi, że tu nikogo więcej nie ma. I to jest niespodzianka. Elektronik, chociaż niko teraz szuka. Gdzie? Zaraz, zaraz, gdzie jest rywal? Nie byli pewni, ale HooXi naprawił swój błąd. Bardzo ważna eliminacja. No i
Och, s1mple, no to byłaby magiczna runda w jego wykonaniu, gdyby on to zrobił. Próbuje, nic z tego, HooXi z fragiem.
wszystko s1mplowi w pewnym momencie wychodziło. I chce się zmierzyć. Poleci flash!
O!
Wow, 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 wow!
Nie ma podejścia.
No w takim momencie, że m0nesy trafia takiego hedzika, to musiało piekielnie zaboleć nie tylko na serwerze s1mple, ale także jego dumę poza nim.
5 na 3.
No i m0nesy jeszcze na flashu, no teraz ta runda należy ewidentnie do m0NESY'ego i niko. Wszystko im teraz wychodzi. Wyjście z domku, ale tutaj JKS to były małe tarapaty strzeleckie, ale to musi być koniec.
1 na 5.
No mieli swoje siły zawodnicy NATO z Vincere, chociaż HooXi jeszcze nie daje sobie rady. No gdyby tutaj s1mple wyciągnął m0NESY'ego, niko jest co prawda blisko.
Nie ma paki.
Ta bomba leży daleko, nie wiedzą o niej oczywiście antyterroryści, ale tu i tak s1mple musi sobie poradzić chociaż z jednym rywalem, ale niko był bardzo blisko i ostatecznie to się kończy zwycięstwem G2.